Siema, tutaj jest Banger, ze mną jest Dawid Mijas. I dzisiaj będziemy nagrywać strzały na dużą bramkę. No i tyle.
I ja będę bronił.
I Dawid będzie brał.
W ogóle nasi współpracownicy są takimi <laughs> Oni nie wychodzą i musieliśmy brać jakiś w ogóle kijek do zdjęć,
O Boże.
żeby nagrać coś, bo tak. A jest zimno, nikt nie wychodzi.
Lecimy. Idź na bramkę. Jest pierwszy gol zaliczony już dobry. O!
Gdzie lecisz?
Siu. Ja pokażę wam, jak strzela najlepszy zawodnik w dziennej. Czyli ja. Już wam pokazuję.
Wróć to jutro.
Dobra. Jakie to było do dupy. Jeszcze otwarcie już. Dobra, to wolę ja strzela. Albo po prostu.
Ej, wyłączyło się?
Co?
Usłyszałem, że... No jak ja niby to miałem obronić?
Sigma. To jest ten cały ninja?
Ja ci podaję uczciwie.
Ja! Co za zes? Mamy super statyw, który nie, gdyby nie przy pomocy naszych dwóch plecaków, nie stałby. Jest strzały ładne.
Przybliż.
Jak zrobię trzy strzały ładne.
Nie będzie bangerów, nie pozwalam.
Ej, to było idealne wyczucie czasu. Jest! Drugi gol, ale na razie mamy jeden banger i to taki mocny mocny. Ja muszę odchodzić, bo to nie będzie widać czasem.
Samobój.
O ja.
Czemu ty stwierdzisz, że ja nie jestem gotowy?
Gdyby nie piłkochwyty, to w tym momencie nawet tam są jeszcze piłkochwyty.
Ale chłopie, skarpetkę ubrudziłem.
Jak się wyjął! A, pójdzie po piłkę. Was do lajka i subskrypcji na tym kanale. Po dużo ciekawszych filmów. Nagrywać?
Kurna, ale...
Szefa. Co?
Nic. Ty strzelasz piłkę, ja nie jestem gotowy.
Wiem. O! Piłka.
Ale ci dałem, zobacz.
To nie jest banger. To nie jest banger. Dobra.
Do dupy są te strzały dzisiaj. Muszę bardziej z lewo strzelać, bo będzie lepiej widać. Jakby będzie no. No, strzał lepiej widać. Nie wiem, czy dobrze mam włos. No czemu je skręca? Chłopie, on się rzuca. Piłka już jest w ogóle nie w bramce, on się rzuca.
Powiedziałem, że nic nie puszcza.
Aj, ale warto dodać, że powiedziałeś to przed bangerem.
Wiem. Dodasz napis.
A i tak teraz puścisz.
Dodasz te napisy do filmu.
I tak teraz puścisz.
Chyba chciałeś powiedzieć, że ty zjebiesz.
<laughs> Tak. Tak chciałem powiedzieć.
Jak ja coś mówię, to mnie przybliżaj tak mocno, nie? No dobra.
Gol. Gówno. Właśnie. Przez to. Że jestem banger! Moje!
Ja wiem. Już tak przypadkowo.
Z czego się cieszysz?
Ej, no nie trafiłem.
Mówiłem? Mówiłem, mówiłem. Widzisz to? Moguję was, moguję.
Później jakaś zamiana. Nie ma.
Dobra, ze środka, ze środka. Do dupy.
Nareszcie.
Neymar?
Tak chyba.
No.
Nie ma jaj.
Co?
Maguire na to.
Gol.
Ja pierdolę, sobie pecha. To było do obronienia.
Nie, to nie było dobre, ja szczerze. Nie sądzę. To bardzo... Mamy dwa dobre...
Chwilę.
Jeden na pewno banger. To jest dobry gol. Z lewej, z lewej.
O.
Jo, wszystko.
No.
Ej, no to...
Ja!
50 subskrypcji wbiliśmy.
Oj! Blisko.
Dziękuję za 50 subskrypcji.
Dziękujemy za 50 subskrypcji. No i lecimy po 100.
Oj, oj, oj. Ej.
Go. Ja pierdolę.
Oj.
Musi być tak, paraszocik, podkręcona i wolej. Tak strzały dodam. Jeszcze dwa.
Ale taki gol.
Mamy trzeciego ładnego gola. Teraz podkręcona. Jest! Dwa i teraz jeszcze wolej. Jak ja ukończę woleja. Będę miał trzy bangery.
O!
Nie!
Prawdopodobnie teraz to, co będę strzelać, to będzie jeden wielki wstyd i jakaś hańba totalna. A jednak umiem bronić.
Ej, nie, tak.
W ogóle my się tak staramy, my wychodzimy cały czas. A tamci w ogóle. O Jezu, ale zrąbałem.
Wolej, wolej.
Oj. O Jezu. O!
Jest, obroniłem.
To będzie z pierwszy. No która jest bliska, może. O Boże.
Jest pierwszy bank.
No.
Nie wyszło.
To było. Oj, oj.
Kurde. No jak power shoty to walę za wysoko, no. Ja nie mogę, kiedy strzelę. O Jezu. Zaczynamy, za chwilę będziemy kończyć. Nie! Go!
Odcinek. Żegnają się z wami Sigma Piotrek, Sigma Dawid.
No i subskrybujcie FC Banger i
I lecimy po 100.